Na konwencji wyborczej w Policach spotkałem Joannę Żurowską, prezes klubu piłki siatkowej Chemik Police.
Dzień dobry.
Dobrze powiedziałem nazwę, tak?
Tak.
Klub Piłki Siatkowej Chemik Police. Pani prezes, startuje pani z, z listy Platformy Obywatelskiej jako bezpartyjna do Sejmiku Wojewódzkiego. E, czy, czy to jest jakiś plan polityczny, czy po prostu taka, taka dosyć spontaniczna decyzja?
Mm. W zasadzie ani plan polityczny, ani spontaniczna decyzja, bo decyzja przemyślana, ponieważ chciałabym wykorzystać to doświadczenie, zarówno to, które kiedyś było wynikiem mojej edukacji, bo broniłam się z administracji publicznej, jak również to, które nabyłam przez zawodowe swoje życie i, i, i w szczególności to z zarządzania klubem. Chciałabym je wykorzystać w samorządzie.
No jest to chyba niezły pomysł, biorąc pod uwagę fakt, że ostatnio na hali w Szczecinie na meczu z, z, z Galatasaray z Stambuł był naprawdę, e, było sporo publiczności. To nie był komplet jeszcze, ale już do tego kompletu niewiele brakowało, a to zaledwie towarzyski, nic nieznaczący mecz.
No tak, ja się też oczywiście z tego bardzo cieszę, natomiast doświadczenie z, to związane z moim życiem w klubie jest trochę inne, tak? Więc przede wszystkim sport, obserwacja tego sportu nauczył mnie, że ciężka praca poskutkuje sukcesem. Ja na co dzień widzę, jak wiele wysiłku trzeba włożyć w to, żeby w sporcie osiągnąć sukces. I to jest coś, co powinno się przełożyć chyba na wszystkie dziedziny życia. Natomiast drugi, drugim takim elementem ważnym, który można przede wszystkim zaobserwować w sporcie, głównie w grach zespołowych, to jest drużyna, zespołowość. Jak to jest ważne, żeby wszystkie elementy funkcjonowały, żeby każdy grał w celu osiągnięcia tego, co, co zostało zamierzone.
Liczba osób bezpartyjnych startujących z listy Platformy Obywatelskiej jest rzeczywiście bardzo duża. Tutaj marszałek wymieniał, jest to wiele nazwisk. Myślę, że to jest jakiś nowy pomysł na no, może przewietrzenie trochę sceny politycznej. Czy jak, jakie, jakie będą priorytety w pani działaniu, jak zostanie pani radną wojewódzką?
Czy ja, ja generalnie nie, nie dzielę ludzi na, na tych, którzy przynależą do partii, którzy nie przynależą, bo myślę, że wśród jednych i drugich są ludzie bardzo mądrzy, dynamiczni, tacy, którzy potrafią coś działać. Był dzisiaj podawany przykład burmistrza Nowego Warpna. Ja mam to szczęście, że jestem mieszkanką tej najbogatszej gminy, najboga-, najbogatszej i najmniejszej gminy w Polsce. Natomiast myślę, że to jest to, żeby Realizacja celu.
Dziękuję za rozmowę. Bardzo miło było zamienić kilka słów troszeczkę w innym kontekście niż sportowy.